Cześć! Czy zastanawialiście się kiedyś, co łączy Nelsona Mandelę, Jana Pawła drugiego, Lecha Wałęsę i wielu, wielu innych, których lista byłaby dłuższa niż karoseria stojącego obok mnie samochodu? Tak, właśnie, jest nim samochód Mercedes W sto dwadzieścia sześć. Wszyscy ci wspomniani ludzie i wielu, wielu innych użytkowało ten samochód, czyli Mercedesa klasy S drugiej generacji. I właśnie ten samochód będzie bohaterem naszego dzisiejszego odcinka. Zapraszam Was na spotkanie ze starą S-klasą. Mercedes klasy S to było zawsze najwspanialsze dzieło Mercedesa w klasie limuzyn, które wyznaczało trendy. I takie trendy wyznaczała także generacja produkowana od tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego dziewiątego roku o symbolu W sto dwadzieścia sześć. Był to między innymi pierwszy, ale tylko europejski samochód z poduszką powietrzną, bo palma pierwszeństwa należy jednak do samochodów zza wielkiej wody. Mówię tutaj o Oldsmobile'u Tornado. W połowie lat siedemdziesiątych już wtedy była poduszka powietrzna. Tutaj zaczęto ją montować dopiero w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym pierwszym roku. Ale był to na przykład pierwszy samochód, y, z napinaczami pirotechnicznymi, napinaczami pasów bezpieczeństwa, co stawia go w topie samochodów bezpiecznych, bo właśnie bezpieczeństwo było jednym z priorytetów konstrukcji tego samochodu, ale mimo tego, że auto było doskonale dopracowane pod tym względem, to nie jest to najważniejsze w historii tego samochodu. Ten samochód zawsze towarzyszył wielkim historycznym chwilom i wielkim przywódcom światowym, gwiazdom sportu, kina, polityki i wszystkim, którzy mieli ponadnormatywne zapasy gotówki, a przynajmniej mogli z nich korzystać. Ten samochód jest taki zachowawczy w formie, jak się przyjrzycie, to nie ma tutaj fajerwerków, wydawałoby się. Po W sto szesnaście, o którym robiłem już filmik, tutaj macie link, to jest to autko, no, które było ewolucją, ale w tego typu limuzynach taki klasyczny styl jest jak najbardziej pożądany. Co nie znaczy, że S K nie miała jakichś nowych rozwiązań. Był to pierwszy Mercedes, który posiadał zderzaki z tworzyw sztucznych, konkretnie z poliuretanu. Tak, do tej pory, jak się zastanowicie nad tym, to wszystkie samochody Mercedesa miały zderzaki metalowe, a tutaj w siedemdziesiątym dziewiątym roku rozpoczęła się rewolucja, czyli plastikowe zderzaki, listwy ozdobne, też wykonane z tworzyw sztucznych. Samochód miał oczywiście kontrolowane strefy zgniotu, miał już A B S, który był dostępny jeszcze w poprzedniku, więc auto było naprawdę bezpieczne. A jak ktoś się bardzo bał o bezpieczeństwo, to dzwonił do takiej firmy jak na przykład Trasco i zamawiał wersję opancerzoną. A wielu ludzi, uwierzcie mi, bało się podróżować tym samochodem i bynajmniej nie dlatego, że Mercedes był niebezpieczny, ale z obawy przed zamachowcami. Dobrze, ale nie będziemy mówić o smutnych rzeczach. Popatrzcie na bryłę tego samochodu. Jest taki klasyczny, mercedesowaty, no po prostu nie wiem, jak to określić. Mi się bardzo podobał. Pamiętam, jak byłem studentem w Rydze na Erasmusie, to zawsze czekałem, aby z imprezy wracać taksówką Mercedesem W sto dwadzieścia sześć. Oczywiście tamten Mercedes nie był w takim dobrym stanie jak ten egzemplarz, ale to była zawsze ciekawa odmiana w porównaniu do okularów czy W sto dwadzieścia cztery, które wtedy brylowały na postojach. Więc gdy wracałem takim samochodem, czułem się jak zupełnie ktoś wyjątkowy, jak dziecko z reklamy Wertersów. Cóż, mimo że ten samochód wygląda bardzo klasycznie, bardzo tak, no jak mały czołg prawie, przyciężkawo nawet można by powiedzieć, to jednak ten samochód musiał być lżejszy, bo czas, kiedy projektowano ten samochód, sprzyjał raczej oszczędności. Projektowano go w samym epicentrum kryzysu paliwowego, o którym już mówiłem wielokrotnie, więc nie będę się powtarzał. Więc ten samochód pozbawiony był na przykład tak spektakularnego silnika jak sześć i dziewięć dziesiątych litra, w zasadzie sześć i osiem, stosowanego w topowej wersji W sto szesnaście. Największym silnikiem w W sto dwadzieścia sześć był motor o pojemności pięć i pół dziesiątych litra, oznaczony kodem pięćset sześćdziesiąt i mocy dwustu siedemdziesięciu dwóch lub dwustu dziewięćdziesięciu dziewięciu koni mechanicznych. Auto było jednak lżejsze, więc osiągi na tym nie ucierpiały. Gama silników zmieniła się po modernizacji. W osiemdziesiątym piątym roku wraz z liftingiem nadwozia, polegającym między innymi na zmianie felg, tutaj mamy takie barokowe felgi, a później one były takie płaskie, jak trochę podobne jak w mojej Hondzie Legend, trochę podobne jak klapy od kanalizacji, tak złośliwcy mówią, ale mnie się bardzo podobają tamte felgi. Paletę zaczynały silniki sześciocylindrowe, rzędowe. To był silnik, który nadawał się tylko do używania w ekskluzywnych konduktach pogrzebowych. Zresztą taką rolę W sto dwadzieścia sześć odgrywało jeszcze niedawno przy okazji pochówku przywódcy Korei Północnej Kim Jong-ila. Jak się przyjrzycie tym kadrom niewyraźnym, to zobaczycie tam właśnie szereg czarnych W sto dwadzieścia sześć. Czyli to też pokazuje, że te auta były bardzo trwałe. Jeżeli w Korei Północnej bez dostępu do serwisu, jak sądzę, te auta do tej pory przetrwały i były w takim stanie, że mogły być używane w tak znamienitej dla nich uroczystości. Ale trzeba powiedzieć, że nie jeden dyktator jedyne co ma dobre, to gust motoryzacyjny. A ten samochód został zaprojektowany przez bardzo utalentowanego designera Bruno Sacco, Włoch z pochodzenia, który projektował w tamtym czasie Mercedesy, odpowiadał, był szefem działu projektowego i odpowiadał za najwspanialsze modele tej marki, takie jak W sto dwadzieścia sześć, W sto dwadzieścia cztery i według niego Najznamienitsze dzieło, które sobie przypisuje, czyli model W dwieście jeden, popularny Baby Benz, o którym też kiedyś już wspominałem. I te auta mają taką spójną linię stylistyczną, ale to nie jest tak jak dzisiaj, że można pomylić C-klasę z E-klasą. Nie. Te samochody miały wspólny mianownik, ale się pięknie różniły i pięknie się zestarzały. Zobaczcie, to auto naprawdę przykuwa taką moją uwagę. Ma bardzo ładne proporcje, długi przód nadwozia, ładne przeszklenia i ten słupek. Ten słupek mi się zawsze tak podobał. On był takim zwieńczeniem tej karoserii. Pięknie, po prostu płynnie przechodził długi tył, na którym można byłoby grać w szachy. A pod tym, pod tą maską, pod tą klapą mamy spory bagażnik, którego pojemność wynosi ponad pięćset litrów, dokładnie chyba pięćset pięć litrów przestrzeni bagażowej. To naprawdę dużo. Tutaj mamy nieodłączny trójkąt. Zawsze mnie to fascynowało w samochodach tej marki, że tutaj jak stały na poboczach i coś ktoś wkładał, to widziałem, że jest trójkąt i mówiłem Mercedes, ale się zepsuł. Jako przedszkolak tak myślałem. A Mercedesy wtedy przynajmniej się tak nie psuły, jak samochody, którymi podróżowali moi rodzice w postaci małego Fiata, bądź później już Poloneza. Posłuchajcie jeszcze tego. Koi to, koi moją duszę. Wszystko tak fajnie działa. Pięknie, naprawdę. Życzyłbym sobie, żeby wszystko się tak zamykało w każdym samochodzie, ale wyobrażacie sobie syrenę, gdzie się coś takiego tak ładnie zamyka? To już by nie była syrena, nie? No dobrze, przejdźmy jednak do bohatera naszego odcinka, czyli Mercedesa W sto dwadzieścia sześć. Tu charakterystyczna cecha, te lampy, które mają takie wyżłobienia, one są spowodowane tym, żeby się po prostu nie brudziły. I ten patent jest stosowany do tej pory często chociażby w naczepach samochodów ciężarowych, gdzie faktycznie to się wyjątkowo szybko brudzi, tym bardziej, że przyczepy, naczepy samochodów ciężarowych zwykle pokonują dużo większe dystanse niż nawet ten samochód, a ten samochód od nowości zrobił tylko około dwieście tysięcy kilometrów, a co widać chyba odzwierciedlone jest w stanie technicznym tego samochodu, jakkolwiek on był już po renowacji nadwozia, bo niestety mimo trwałości mechanicznej to blachy nie były aż tak dopieszczone, jak tego można by oczekiwać po najdroższym wówczas Mercedesie. To pięćset nie świadczy o pojemności bagażnika, a o pojemności silnika. Największy w gamie silnik z kolei miał pojemność pięć i pół dziesiątych litra, ale był oznaczany jako pięćset sześćdziesiąt. Ale uważam, że dwieście czterdzieści jeden koni w samochodzie, który waży tysiąc sześćset dwadzieścia kilo, to i tak jest nieźle. Na tyle nieźle, że pierwszą setkę ten samochód z automatyczną skrzynią biegów osiąga po ośmiu i jednej dziesiątej sekundy. A tutaj mamy drzwiczki od baku.
I to powiem Wam, że nie jest tak bardzo często otwierane, ponieważ ten samochód ma ogromny dziewięćdziesięciolitrowy zbiornik paliwa. Tu wszystko jest jakby trochę większe, prawie jak w amerykańskim samochodzie, jakkolwiek Mercedes ma przewagi w stosunku do typowej amerykańskiej konstrukcji. W ogóle mam taką pewną ideę na temat niemieckich limuzyn, którą się podzielę z Wami podczas jazdy, ale na razie pokażmy Wam wnętrze. Mimo że to jest ta krótsza wersja, to jednak miejsca tutaj nie powinno braknąć. I teraz ja sobie siądę i zobaczycie, jak tutaj się siedzi. Poczuję się jak papież, Lech Wałęsa i Nelson Mandela. No, panie i panowie, naprawdę mieli tutaj bardzo komfortowo podróżni z tyłu. Mimo że silnik jest umieszczony wzdłużnie, to jednak miejsca na nogi, na głowę jest bardzo dużo, nie można na to narzekać. Materiały tapicerskie, ten welur jest taki fajny, przyjemny. W ogóle bardzo ciekawa kolorystyka, bo mamy niebieskie wykończenia plastikowe, niebieski welur, który był wtedy bardziej ceniony niż skóra. To też trzeba jasno podkreślić. Nawet ta popielniczka, widzicie, ona też jest tutaj obita materiałem. No chyba tu nikt nie palił, bo się bardzo ciężko otwiera. Elektrycznie sterowane szyby z przodu, z tyłu. No w końcu mamy samochód luksusowy, więc to nie jest takie dziwne. Dziwne jest natomiast, może nie dziwne, ale ciekawe jest to, że można było też zamówić wersję czteroosobową. Tutaj była taka drewniana zabudowa i było to takie super luksusowe już wtedy auto. Były też wersje przedłużane, a nawet była niewielka seria wersji kombi, ale ona nie była wytwarzana w fabryce, a przez innych producentów nadwozi. Dla pełni wygody mamy jeszcze podłokietnik wygodny, dwie ręce tutaj można położyć, lampkę i roletę elektrycznie sterowaną z miejsca kierowcy. Zobaczcie, usłyszcie w zasadzie, jak się zamykają te drzwi. Świetnie, po tylu latach. A teraz czas na perspektywę kierowcy. To, co jest uderzające, charakterystyczne w tym samochodzie, to ta deska rozdzielcza z takim wyprofilowaniem. To zawsze mi się podobało, budziło jakąś ciekawość. Mimo że nie każdy może to akceptuje, to mnie się naprawdę to podobało. Tu mamy wersję przedliftingową, więc mamy troszkę inne nawiewy.
Ale w zasadzie z wyposażenia nie możemy też specjalnie narzekać. Mamy A B S, mamy automatyczną skrzynię biegów, mamy elektryczne szyby sterowane z przodu i z tyłu, elektrycznie otwierany szyberdach i piękną białą tapicerkę na podsufitce, także przełamanie tego niebieskiego jest bardzo gustowne. Auto w kolorystyce idealnej dla marynarza. O tym, że jedziemy Mercedesem, przypomina nie tylko logo na kierownicy, ale także charakterystycznie dla tego producenta umieszczona stacyjka. Ale jeszcze chwilkę nie będziemy odpalać. Tutaj widzicie, jest kontrolka A B S-u, także auto jest naprawdę bezpieczne. Jak na tamte czasy to jest wzorzec. Ale o tym jeszcze powiem Wam podczas jazdy. Teraz taka prywatna wstawka. Mam sąsiada, pana Wiktora, który mówi: nie mów hamulec ręczny, mów hamulec pomocniczy. Także zauważyliście, że już od jakiegoś czasu mówię tak. I to nie jest bez racji, bo tutaj nie mamy hamulca ręcznego, a właśnie hamulec pomocniczy uruchamiany nogą. Charakterystyczne rozwiązanie dla Mercedesów. Zwalnia się go tutaj. I tak to mniej więcej wygląda. A co mamy na tablicy przyrządów, na tablicy zegarów? Mamy wskaźnik temperatury cieczy chłodzącej, poziom paliwa, ekonomizer, ciśnienie oleju, prędkościomierz wyskalowany do dwustu czterdziestu na godzinę, obrotomierz i oczywiście zegarek, jakże klasyczny w formie. Nie możemy zapomnieć o elektrycznie sterowanych fotelach przednich. Oparcie, siedzisko, a nawet zagłówek. No to co, teraz pora na silnik. Maska jest tak długa, że w zasadzie chyba bliżej mam do sklepu z bułkami niż właśnie, żeby dojść do końca tej maski. Tutaj są dwa takie, dwie blokadki. I mamy, zobaczcie, no widać, że to jest potężna jednostka w układzie widlastym, ośmiocylindrowa, pięciolitrowa o mocy dwieście czterdzieści jeden koni mechanicznych. Tego akurat nie widać, ale możecie uwierzyć mi na słowo. Sprawdziłem to na stronie A D A C, niemieckiego Automobil Klubu. Bardzo dokładne dane techniczne, polecam Wam i stamtąd biorę większość danych technicznych samochodów, które prezentuję. Tutaj jest umieszczony akumulator z przodu, nie z tyłu, jak na przykład w B M W. Ośmiocylindrowe jednostki są bardziej poszukiwane niż sześciocylindrowe czy niż pięciocylindrowy diesel. Pierwsza seria, wytwarzana do tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego piątego roku, oferowała ośmiocylindrówki trzysta osiemdziesiąt i pięćset, których oznaczenia odpowiadały skróconej pojemności silnika. Wszystkie V osiem miały bloki wykonane ze stopów aluminium, co korzystnie wpływało na redukcję masy.
Pod maską widać też pompę układu A B S, który był seryjny dla silników V osiem, a od grudnia tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego szóstego roku dla wszystkich wersji silnikowych. Z tej perspektywy możemy dojrzeć ciekawie umieszczone wycieraczki dla zoptymalizowania oporu powietrza, którego wskaźnik mierzony wartością C X wynosił zero przecinek trzydzieści sześć. Maksymalny moment obrotowy o niebagatelnej wartości czterystu czterech niutonometrów jest rozwijany przy trzech tysiącach dwustu obrotów na minutę. Dobra, tyle gadania, jedziemy. To teraz skonfrontujemy moje studenckie marzenia z rzeczywistością. Pamiętam, jak w Rydze, w warsztacie, gdzie serwisowałem swojego Baby Benza, stał taki S dwieście osiemdziesiąt, niczym wypluty przez Morze Bałtyckie rekin, który pamiętał naprawdę zamierzchłą epokę. Tak to poetycko wyglądało, był taki zielony z zieloną tapicerką welurową. Świetnie to wyglądało i wtedy właśnie pracownik tego warsztatu powiedział, to nie jest samochód dla ciebie. Myślałem, że chodzi o zużycie paliwa, bo jeździłem wtedy dwulitrową wersją dieslowską, ale myślę, że chodziło mu o coś innego. Do tego samochodu trzeba po prostu dojrzeć. W ogóle, tak jak powiedziałem, na zewnątrz, tak i wewnątrz ten samochód jest przewymiarowany, jest większy niż auta, którymi się na co dzień poruszamy. Jest ten szmer silnika V osiem, naprawdę, ale nie jest on uciążliwy, nie jest on, e, męczący. Natomiast jeżeli chodzi o kierownicę, to styl jazdy tym samochodem i kierownica są zbieżne ze sobą. To jest styl marinistyczny, naprawdę czuję się jak za kierownicą jakiegoś wielkiego okrętu. Płyniemy, na, wypływamy na bezkresne przestrzenie autostradowe. Na takich drogach najlepiej czuje się Mercedes, chociaż jest bardzo zwrotny, jak to Mercedes. Więc promień skrętu mimo długości blisko pięciu metrów, czterystu dziewięćdziesięciu pięciu centymetrów, jest naprawdę niewielki. Jak na takie gabaryty samochodu potrafi zawstydzić niejedno mniejsze auto. A rozstaw osi, i o tym nie powiedziałem, ma prawie trzy metry, dwieście dziewięćdziesiąt trzy centymetry i to w tej krótszej wersji. Dzięki czemu na przestronność, tak jak powiedziałem wcześniej, nie możemy narzekać. Na takich dwupasmówkach to Mercedes czuje się już znacznie lepiej, a kierowca wraz z nim. Pasażerowi jest w zasadzie obojętne, tu zawsze jest komfortowo, zwłaszcza na tylnych siedzeniach. Może się odizolować od problemów dzisiejszego świata i ówczesnego jak najbardziej też. Nie dotyczył go nawet kryzys paliwowy, bo jak stać go było na S-klasę, to generalnie stać go było też na paliwo, chociaż, tak jak powiedziałem, dużo ludzi patrzyło na ten samochód oszczędnie, bo dwieście osiemdziesiątka była bardzo popularną konfiguracją i większość tych samochodów właśnie z takim silnikiem opuściła bramy fabryki, a opuszczała je do tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego pierwszego roku, kiedy to pojawiła się Locha, czyli W sto czterdzieści, auto, które, któremu poświęcimy odrębny odcinek, bo naprawdę na to zasługuje, a może i dwa odcinki, bo to bardzo długa S-klasa. Tym samochodem jeździ się dostojnie, majestatycznie, ale tak jak powiedziałem, te niemieckie limuzyny, mimo że może nie są tak znamienite jak pojazdy z Anglii, to mają to do siebie, że są jak taka wygodna marynarka. Są bardzo eleganckie, bardzo, ale bardzo dobrze leżą na tobie i sprawdzają się w każdej sytuacji. Natomiast samochody yy, z Wielkiej Brytanii to są samochody, które są jak frak, bardzo eleganckie, ale niekoniecznie praktyczne i wykorzystywane tak często jak kareta brytyjska przy koronacji królów, czyli niezbyt często, jak pokazuje historia. Natomiast takimi autami jak właśnie W sto dwadzieścia sześć, jak E trzydzieści dwa można było jeździć i na co dzień, i od święta, i nikt się nie czuł pokrzywdzony. Jeżeli chodzi o warunki podróżowania, no to tak jak powiedziałem, komfort, komfort, jeszcze raz komfort. Natomiast jest jedna rzecz, to jest coś, co daje nam do myślenia za każdym razem, kiedy wciskamy pedał gazu. To jest ten ekonomizer. Każde wciśnięcie gazu powoduje wbicie czerwonego pola. Czyli ten samochód wtedy już naprawdę pali dużo, myślę, że około dwudziestu litrów to wcale nie jest nierealne. Ale podelektujmy się trochę jazdą tym samochodem, bo naprawdę nie co dzień możemy jeździć W sto dwadzieścia sześć. S-klasa to zawsze jest taka wisienka na motoryzacyjnym torcie i nie inaczej było z tą generacją, która należała do najpopularniejszych S-klas w historii. Wyprodukowano blisko milion tych samochodów. Mówię blisko, ale to jest osiemset osiemnaście tysięcy bodajże. Niektóre źródła podają, że osiemset dwadzieścia dziewięć tysięcy, co stawia ją w gronie najpopularniejszej generacji S-klasy w historii tego modelu, która no, ma już dwanaście generacji, także ten samochód jest niezwykle popularny i w zasadzie znany na każdym kontynencie. A tak jak powiedziałem, w R P A to auto było produkowane trochę dłużej niż w Niemczech, a dokładnie do roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego czwartego, czyli trzy lata dłużej niż na kontynencie europejskim. Dzisiaj mamy takie mocne słońce i jeszcze jedną rzecz należy podkreślić, że mamy taki daszek przeciwsłoneczny nawet tutaj, także Mercedes zadbał także o kierowcę, który nie czuje się kierowcą najemnym, a naprawdę osobą, o której projektanci myśleli. Jedziemy tak dostojnie, jedziemy lewym pasem.
około pięćdziesięciu na godzinę i nikt nas nie wyprzedza, ale to nie dlatego, że tutaj wszyscy jadą zgodnie z przepisami. Mają respekt do tego samochodu, który był takim kamieniem milowym w historii Mercedesa, w historii motoryzacji nawet. Słuchajcie, na tym kończymy nasz dzisiejszy odcinek. Mam nadzieję, że Was nie zanudziłem, że poczuliście trochę klimatu tej luksusowej niemieckiej limuzyny. Jeżeli filmik Wam się podobał, to zapraszam na następne. A u mnie, jak wiadomo, co tydzień jest coś starego. Dzięki za uwagę, trzymajcie się, do zobaczenia, cześć!